Że ta książka zawsze pokazuje wszystkie role.
Dobra, zaczynamy. Ale to o co chodzi?
Książka pokazuje rolę?
No bo nie, bo wcześniej mi ta książka pokazała tylko jedną rolę.
Ej, jestem jakąś nową klasą, co to jest?
A, okej.
Jaką nową klasą?
Dobra, prawy sierpowy, kurde, lecimy, trening.
Słuchamy.
Właśnie, jaka nowa klasa?
No, mogę, jaką jesteś nową klasą?
Czekaj, czytam swoją rolę.
A jak się nazywa?
Ojciec chrzestny.
A, no to ty możesz zboostować jednego gracza i on dostaje bonusy ciekawe bardzo.
A, dobra, to...
Zboostuj mnie!
Daj mnie boostuj, co?
Nie, Vexi to impostor, Vexi to impostor, nie boostuj go.
Albo impostora mogę zboostować, XD.
No, w końcu jestem Yeti.
O kurwa, przepraszam, nie zauważyłem.
Ała! Przebiłem ci głowę.
Ej, impostora też się da boostować, nie?
Czy mnie nie widziałeś, że ja stoję przy tym i to łupie?
No bo ty za drzewem stałeś, ja nie widziałem.
No wow, no ale widzisz, że schodzi drzewo.
No właśnie nie, bo ten pasek zdrowia się pojawia dopiero jak ktoś podejdzie do tego drzewa, w sensie jak ja podejdę.
No, jest jak jest, no.
A like to liczy VC jak link w opisie. Tak wspomnę przy okazji.
Moje pole.
Dobra, lecimy.
Jak to twoje?
No bo mam widły.
Chodźcie sprawdzić, czego potrzebujemy.
A gdzie to było?
Co tam, Destru?
Na dole?
A tam, po co to komu?
Idziemy na bunkry?
Za chwilę, a co chcesz?
O, są i oni.
Nie.
O, Eybi, ty mnie słyszysz?
Tak, a co?
Tak żeby nie było, nie? Bo w poprzedniej grze, jak miałem skórę, ale zabrakło mi skrapów na plecak, więc to ja podszedłem i zajebałem te skrapy i potem skraftowałem z tego plecak i oddałem jeden.
No, no, no.
Czy na wilka?
O wow.
18 zielonych.
A ja wtedy jeszcze byłem
Ej, pomóżcie mi, bo padnę.
Nie uważaj.
innocentem.
Zielone. 18 zielone.
No.
Kto padnie? Kto padnie? Dobić go!
No ty gnoju. Ja cię
Ale
Dawać go.
dobiję zaraz.
nie padł, nie ma ko...
Dawać go, dobić go, no.
O, jeszcze leci. O, jeszcze rzucił, kurna!
Kurwa, ile mięsa.
Ja ci rzucę!
Dobra, kozak.
Dawaj mi to. Dawaj.
Czemu się klepiecie znowu?
No bo biję go, no bo kurde, mnie rzuca sierpem.
Dobra, chodźcie, chodźcie tego, sprawdzić, co potrzebujemy do obiektywa.
Do której Project Winter? Do 19, jak zwykle.
Ciasto se zrobię.
Dobra, mogę iść.
No, chętnie.
Dobra, gdzie to jest? Na górze to jest, to ja idę luknąć. Muszę sobie kwiatki znaleźć. No jak we mnie rzuca, nie wytrzymam.
No, idziemy wrzucić ciebie. Dobra, to
18 elektrycznych.
Tylko.
No mówiłem, że 18 zielonych.
Dobra, chodź ATM.
W takim razie chodźcie na bunkry, idziemy.
No.
Dajcie mi chwilę, zaraz pójdę na te bunkry tylko, no.
No to...
No ale trzy osoby najlepiej byłoby pójść.
Czekaj, co muszę zrobić?
Dobra, ja mogę iść.
No to GB na PM, chodźmy.
Gdzie jesteście?
Dobra, ja Na minutkę, okej?
<laughs> Ale jesteś.
I za chwilę...
Na minutkę.
Że nikt ze mną nie chce iść na bunkry. Sadek!
Mogę iść z tobą.
Oj, Vexi, no podejrzany jesteś, no nic
Jak chcesz coś zrobić, to rób.
Ja też mogę iść.
dziwnego, że nikt nie chce z tobą łazić.
No jesteście.
Weksi, gdzie ty jesteś?
Bardzo podejrzany człowiek.
No jestem w domku.
Co chcesz mi?
Już nie jestem w domku.
Chodź.
Sas.
Co tam knujecie?
Ryzygnujemy. Idziemy na bunkry.
Idę z wami, też chcę być impostorem jakby co.
Dobra, to chodź.
<laughs> No ale najpierw ja!
No chamie!
No ale no muszę powalić. Ała, no nie, czekaj. Dobra, zostawmy go po prostu.
No dobra. <laughs> Nie!
<laughs>
Nie! Ty z rolem jesteś!
No jaki cham!
A mnie zmienisz?
No jestem medium.
Ja pierdolę, nie no dobra, wstawaj.
<laughs>
Zesrałeś się. Dobra, chodźcie, mamy bunkier.
Chciałem tak tobie zrobić, więc cieszę się, że przyszedł.
Wow.
<laughs>
Chodź, Legion. Nie no, bym wszystkim powiedział, byś zginął. Zdążyłbym się doczołgać.
Dobiłbym się. No eee.
O, nie no, ale najpierw bunkier otwórz, Legion, chodź.
To co ty robisz?
A nie no, najpierw otwórzmy Legion. Legion, najpierw otwórzmy bunkier. Chodźcie, otworzymy.
I nie podchodź do mnie, bo jestem wyleczony na maksa i ci najebie.
Dobra, otwieramy. A on kłamie, nie jest wyleczony.
Wiem, widziałem.
O, zajebiście.
Przecież apteczkę miałem.
Idę na ile backpacka zrobić. No ale i tak na początku jakby masz wszystko na czerwono, więc tracisz HP. To jest sekunda, hejka. Hejka. Kogo tu nie ma? Zwinęli się, sadgę. No to trzeba iść na elektryczne po prostu. Zbierać. O, zajebiście. Dodatkowy slocik, świetnie. Świetna robota. Ogólnie tak, no dzisiaj będzie golf gang, bo jest darmowy weekend.
Nie no, nie jestem.
Dobra, możemy iść na bunkry.
No wiem, bo nie dałbyś się powalić.
No, nie dałby się powalić.
Ale w sumie dobry sposób na sprawdzenie, bo on nie dałby się powalić, nie może być impo.
Też chciałem ci się dać powalić, więc też nie jestem impo.
No ale to źle, bo za chwilę zostaniemy jako we dwóch, a oni nam wszyscy najebią. <laughs> Zawsze się...
No, wydaje mi się, że oni się wszyscy zaraz zmienią.
No, zawsze się tak kończy.
Ale kurde, nie wiem po co my we dwójkę idziemy.
Daj się powalić.
<laughs> Sam się daj powalić. Dobra, to mamy bunkier. Na dwie osoby, chodź. Chodź tutaj. Witaj, admirał, hejka. Chodź tutaj. Ale ja sobie yerbunię. Już będę musiał zaraz pójść po wodę, bo mi się w termosie kończy. Dobra, jeden elektryczny. Kolejny elektryczny. Ale miksturkę znalazłeś. Czemu nie bierzesz elektrycznych, co?
A co potrzeba?
No. 15. I mam tutaj golfik? Tak, tak, no. Dobra, ja wracam.
Paliwo?
Nie, niepotrzebne. A z kim innym mógłby być? Jak nie z ekipą.
Zjedzmy sobie. O kurde, nie wiem. 1, 2, dobra, teraz działa to. Dobra, no muszę po prostu zmieniać rzeczywiście tymi. 1, 2, 3. Bo to tak normalnie to bez sensu chyba. Eka. Macie rzeczy?
Mhm.
Ile?
Mam dwa scrapper.
Ja mam 4. Chujowo wam poszło, my za TM-em więcej zrobiliśmy.
Znaczy nie, w sensie, ale ja samemu, oni też mają.
A.
Otworzę skrzynkę bez...
Po prostu ja się haczem tepnąłem.
Sorry, a nie jestem medium. A nieważne, otworzę.
<laughs> Aha, no to otwórz.
Otworzę skrzynkę, bo jestem...
Ej, też otworzę skrzynkę, co wy na to?
A gdzie jest obiektyw?
Tutaj powinien być gdzieś. Ukradli. <laughs> Zajebali. <laughs>
No zajebali na obiektyw, no.
Ała!
O!
No ty gnoju!
A ten dalej rzuc... Dobra, tu nie ma tego obiektywa na pewno, bo tam ściana.
No ten dalej rzuca, no. Coś kubi.
Czekaj, tu jest...
<laughs> Bo tutaj jest. Zajebali nam obiektyw. <laughs> Dobra, 4 włożyłem. Oho, wyjebało mnie stąd, bo jest exile globalny.
Akurat miałem sobie ognisko zrobić.
No to... A, nie skraftujesz.
No nie.
A, nie wiem, po chuj ja to zjadłem. A to w sumie... Kurde.
Gdzie on jest, ten dom?
Tutaj jest.
Dlatego mówię, no musimy trafić jakoś tam.
Ja już jestem przy domu.
O, Power Station, znalazłem obiektyw przypadkiem.
O, punkt widokowy jest, dobra, chodźcie. Nie, no teraz się nie otwiera.
Dawaj ognisko.
Znaczy i tak nie wejdę. Chodźcie
Macie ognisko jakieś?
O.
Power Station, ja tu rozłożę ognisko.
Nie, nie mam.
O,
Nie, właśnie do wody biegniemy.
Nie.
dobra.
Generalnie eybi mamy dużo.
A, tu mamy ognisko. No, no, no.
Otworzyliśmy bunkier, ale było bardzo tam dużo zielonego, ale nie mamy slotów.
No to ja mogę za nim pójść, bo ja mam 3 sloty wolne.
A jak masz pomiędzy WS, ten środkowy, nie WS.
Okej. Witaj, Kuba.
To tam jest.
Tam niedaleko będzie pomarańczowy ten portal taki.
Ongo, chodź ze mną na prawo, pokażę ci coś.
I będzie przechodziło się w lewo
<laughs>
<laughs>
tego portalu.
Nie idź z nim.
Fotki w piwnicy. To brzmi jak piękny impostor voice.
A i chyba drugi task to było ognisko, ale nie jestem pewien, nie pamiętam.
Chodź, pokażę ci coś.
Ej.
No ja muszę i tak plecak sobie skraftować.
No, nieźle.
I później pokażesz.
Ej, chodźcie, pokażę wam coś.
No, później pokażecie.
Ale ja nie chcę.
No to pięknie.
Ja
Czekaj, co
Boję się,
później pójdę, tylko
pięknie.
że wiem, co chcesz pokazać.
plecak muszę zrobić.
Boże, kto wymyślił tą ciemnicę? Nie mogę.
No, dzień.
No tak, na tym polega blackout.
<laughs> Dzień wymyślił ciemnicę, no proste.
Dzień wymyślił noc, żeby mu nie było smutno.
Tam, gdzie jest światło, zawsze jest i cień.
No, otóż to, otóż. Święte słowa.
No chyba, że jesteś na płaskim świecie.
Kto tam uderza? A, pewnie.
Kto tu klepie?
A pewnie ATM nie może się powstrzymać.
Ta.
Nie wiem.
A ten nie wytrzymuje presji.
To nie jo.
Dobra, pod okienkiem najprzyjemniej.
Ała, no kurna, ATM!
No widzisz, wyciąga presję?
Nie da się, znowu pół HP mi
<laughs>
Nie.
zapierdolił, nie da się.
To nie ja.
Ten.
Weźcie mu tam zajebcie czy coś.
A, ten ATM.
Zajebałem mu. Nie ma za co.
No nie wiem, kurde, tragedia.
To ćwiczę rzucanie.
O, no i no.
Ćwiczę rzucanie, kurna, pół HP mi zabrał.
Ale zobaczcie.
Ale to był jeden rzut.
Dobra, na WS, tak?
Dobra.
No kurwa, nie bij.
Może tutaj coś zostało?
No weź za mną nie łaź. Ja się ciebie boję.
Kto za tobą łazi?
A te, <laughs> ja się go boję.
No nie wiem, na tem to kurde odwala cały czas.
WNS.
Dobra, idę.
WNS.
WNS?
Ej, my tam idziemy już jak coś.
Środek.
No to
Tam było dużo tego zielonego.
WNS.
ja z wami idę.
Tak, WNS, no.
Idziemy na WNSE.
Tak, dokładnie.
Na WNS idziemy, no. Na WNS.
WNS.
<laughs>
VGZ.
O tak.
O, 6 tego jest tutaj! Ktoś zostawił w tym! W korpsie 6 elektrycznych! Kto z wami był?
To tam na...
Kto zostawił? Gdzie co?
6 elektrycznych było w wilku.
Serio? Jak? Co?
Ja pierdolę, ktoś ewidentnie zostawił w tym wilku.
Co się tu stało?
Oj, Luna, jeśli to ty, to ja się dowiem.
Nie no, nie, spokojnie. Ja tylko mogę skakać wentami, nic więcej.
Dobra, dobra. Znam takich skakaczy wentami.
No słuchaj no, GBN podobno też może.
Dobra, idę oddać. Skakać wentami? GBN tak lubi.
No.
Nie chcesz mnie zabić, prawda?
No nie mogę, no po co jako scout mam? No nie. Dużo brakuje jeszcze?
6 brakuje. Nie zabieraj. Widzę wszystko.
Nie no, spokojnie, <laughs> zostanę tu, no. W razie co, to będę pilnować, no.
Dobra, dobra. Pepog, pepog. Wszystko zapisywane jest. Dobra, zbierzmy sobie, wyleczmy się. Leczenie się przyda. W tym przypadku na każdego przyda się to leczenie. Witaj, Matix, hejka. Coś tutaj jest, jakieś mięsko zostało. Nie ma. Ktoś myślał, że kurde nikt nie zauważy, jak schowa do ciała. O, armory. Czterech brakuje chyba.
Eybi.
Czterech albo... No tak, czterech brakuje.
Idziemy dawać sobie jedzenie, no spokojnie.
Tak, idziemy sobie do chaty, nie ma.
Brakuje czterech jak coś.
No wiemy już, sprawdziliśmy, czy nas nie
Tak,
No.
oszukałeś.
widzieliśmy, sprawdzaliśmy, czy nie kłamiesz.
A idziemy do armory?
No bo...
A nie, bo to trzeba pierwszy oddać.
I generalnie Luna została przy Power Station.
No, pierwszego skończyć. No tak, tak, tak. I ona tam została i mówiła, że będzie pilnować.
Ale jak nie jest impostorem oczywiście.
No właśnie, dla mnie to takie podejrzane, że tak się za mną cofnęła i szła ze mną.
Bo przypominam, jak była ciemnica, to był ze mną Vexi, Destru i Luna.
Ja pójdę ją pilnować.
Czyli któryś z nich jest impostorem.
A Mongo za dużo gada, ja bym go zabił.
A ktoś, kurczę, schował do tego ciała wilka po prostu 6 części.
To właśnie mówię, no jak była ta ciemnica, to ktoś z tej grupki schował.
Kto zbierał ich najwięcej? No to kto zebrał ich najwięcej z wami, jak tam byliście?
Nikt, bo gadali, że mają sloty pełne, kurde.
Luna chyba ostatnio wychodziła, tak szczerze. Chyba Luna ostatnio wychodziła z tego
Chyba chcieli wrócić.
A Luna i Destru pewnie są.
domku.
Może być tak właśnie.
Ej, strasznie długo się ta umiejętność padre ładuje.
Egzajlujmy ją.
<laughs> Egzajlujmy? Nie no, ja bym jej nie egzajlował.
Dopiero mam połowę, kurde.
No, tak trzeba, bo jakby no.
Bo jakby no.
Ja bym to robił, to
Masakra. Zanim się to naładuje, to już gra się skończy.
To prawda.
Dawajcie Exile'a.
Nie no, ja jej nie egzailuję.
Nie, no nie ma co.
No dalej.
Jeszcze w sensie żadnych dowodów takich oczywistych nie mamy, że to ona.
No właśnie.
Nie ma.
Jak to nie ma? Oskarżyłeś Weksiego, on jest niewinny.
No to mówię, że on był razem w tej grupce, nie? Jak była ta ciemność.
No, ale Luna ostatnia wychodziła stamtąd.
Vexi, Destro i
Dobra, nuda w tym domu, idę.
Ona jakby ostatnia przyszła, nie?
Kto idzie za mną?
No możemy iść, no w sumie tak się zaraz pewnie skończy.
No właśnie.
A co, eybi, chcesz nas zmienić, żeby iść razem? O to ci chodzi.
Ta, normalnie czwórkę was wszystkich zmienię, tako.
Ej, mieniacz? No nieźle.
Nie no, przecież mam kurna 6 z ciała wziąłem elektrycznych. Oho, wilki.
Tak.
A może tak naprawdę oszukałeś nas? Miałeś po prostu wekuto.
Ta, szukałem. No, wcześniej jako jedyny 4 włożyłem.
<laughs> Żeby zrzucić na nas podejrzenia.
Ta.
Wiecie, możemy serum zrobić też. Możemy serum otworzyć.
No można, to jest dobry.
Nie mam za dużo roboty aktualnie.
Ale wy trójeczkę?
A gdzie był w ogóle armory?
No we trójkę.
Nie wiem, ale i tak nie otworzymy, bo nie mamy...
Nie wiem. Ty aktywowałeś chyba beacon, czy nie?
No nie, to nie ja.
Może... A nie, ty powiedziałeś, że jest armory, nieważne.
No.
Ale nie mamy jeszcze zrobionego pierwszego taska, więc co wy chcecie iść po
A.
No tak, no ale w sensie kwestia, że jak
armor?
Idziemy w ogóle.
zrobimy, to będziemy mogli to zrobić. No szukamy bunkra.
A, idzie, wezmę jakieś leczonko.
A jest bunkier. No, dwie osoby. Dawaj.
W sumie to ja nie mam slotów w eku zbytnio. <laughs>
Idę, halo.
Są zielone, jest dużo zielonych.
O, jak pędzlują, jak pędzlują.
Jest od cholery zielonych.
To wezmę.
Wziąłem 6. Weksy, czemu nie wziąłeś radia?
A, radio, rzeczywiście, zapomniałem. Pojebało mi się, idę już po radio.
Ja wziąłem już radio.
Nie, bo ja zobaczyłem, że nie mam żadnych slotów i...
Ja też wziąłem radio.
A, aha, dzięki.
No nie masz żadnych zlotów, bo masz radio impostorskie.
Ktoś nam zdżejmował, kurde, radio teraz. Rogen jakiś.
No. Dobra, ja mam 6 części, idę. Idę oddać.
Dobra, ja mam... Ej, to dobra, eybi, idziemy. Poszedłeś już?
O.
Dobra.
Wex jest podejrzany bardzo.
No, dlatego mówię.
Aha.
Vexi sus.
Teraz się nie zakręcę, bo nagrywam.
Iu.
Ale jesteś szybki. Niczym
No.
Teraz, bo nie miałem slotów w eku.
Usain Bolt.
Jestem błyskawicą.
To jakoś tak, jak on miał.
Zygzak McQueen.
To od niego powstał Bolt.
On wpierdolił się do wenta,
Halo, co wy tu robicie?
Ile brakuje zielonych?
do którego ja nie mogę.
No bo skautem jestem.
No bo on mówi, że skautem, ja też jestem skautem.
No GBN mówił, że jest scoutem. Dobra, ogólnie przynieśliśmy części.
No ale scout czy nie scout
Ej, ej.
Ja nie mogę do tego wenta, a ty możesz?
może być kłamcą.
Jakim cudem?
Ej, Luna, wy skautami też jesteście?
Nie, ja nie jestem.
Ej, chyba nie, ja jestem.
GBN się wpierdolił do wenta, do którego się nie da wpierdolić.
A dużo tych scoutów.
GBN też podobno jest.
To dwóch scoutów chyba może być, I guess.
No bo ja biegłem do tego.
No dwóch scoutów może być.
Może być dwóch chyba, no.
Ja bym go zabił.
Maksymalnie dwóch skautów jest.
Dobra, dwie jeszcze, eybi.
No właśnie, więc ja bym go zabił.
Robione.
O, naprawione.
Kurwa, ja bym ciebie zabił, szczerze.
Nice.
Zrobione, zrobione.
Zrobione to chodźcie na S, bo tam jest ten objective.
Dobra. Dobrze,
No jest.
Po drodze odpalimy Beacona.
a gdzie jest armory? A armory gdzie?
Zniknął już checkpoint, ale no.
Ale gdzie był?
Teraz tam pójdziemy.
Nie mam pojęcia, nawet nie spojrzałem.
No nieźle, podejrzane.
To ktoś na dystans zasabotował.
Znaczy, z czego ty nie wiesz?
Ajaj.
A
Ale boomery z was, kurde, tak od razu?
Wow.
Dystansowo, ale dystansowo ktoś
A tak od
sprawdzę, ile
zasabotował na 100%.
razu, kurde, boomery?
tego tam no, brakuje teraz.
Dobra, ja to naprawię.
Chryste panie.
Spoko, nie ma problemu.
Na trole.
Tak się składa, że mamy tego trochę.
Raz gotować, to nie musicie chwilę sobie poczekać. Ile potrzeba?
Ilu właśnie?
3, eybi. Masz jeszcze 3?
Nie ma problemu. Mamy zapas.
No dobra, ma.
O, ma!
Nie ma, kurwa!
Gałgany jedne.
O, no i
<laughs>
Gałgan.
Nie ma!
O, samo.
jak?
Ej,
Możesz
O nie!
Weksi ucieka, halo!
sabotować od razu.
Nie ma uciekania!
Weksy, ty gnoju!
Ała!
Nie można uciekać!
Nie ma uciekania! Proszę zostawić to.
Może tu zostać. Może nie uciekać.
Zostawmy to zostawić to. Nie ma uciekania.
Ale ja chcę uciec.
Nie ma
Czemu ty chcesz uciec?
No Weksi, zostań z
uciekania, jesteś trolem.
Ja pierdzielę, tylko byście uciekali.
nami.
Zostałbyś z nami, a nie sam, kurde, ucieka.
Zostać.
Dokładnie, zostań z nami.
No ja nie wiem, kurde, ten by tam chciał tylko uciekać.
No widzisz, kurde, co oni są, no, tylko by uciekali przez samoloty,
A w ogóle zimno mi, muszę wrócić do domu.
No pierwszy stream.
zamiast tutaj
Dobra, no.
No właśnie, zamiast...
walczyć do ostatniej kropli krwi.
A, przepraszam.
Dokładnie.
Ej, chodźcie, ja wiem, gdzie jest jeszcze jeden bunkier i on jest niedaleko celu drugiego.
Tak, mówisz?
Ja sobie tylko ogarnę ten...
Łachudry jedne! Co to?
Co robią?
Ja ci kręcę.
Chcesz nas sabotować?
Uciekli tchórze.
Chcesz nas sabotować?
Nie, po prostu uciekli tchórze, widzisz?
Nie no.
Samolot ich zabrał.
A mogę akurat jest czysty jak barszcz.
Otóż to. Jestem En nomine Padre Spiritus Sante.
Ej, tego, 5 flar, 5 flar i ogniska.
No to rób kamienie i drewno.
Okej, czyli elektryczne. To ty rąb drewna, my idziemy po elektryczne. Chodź się tepniemy może.
Otóż to.
Dobra, jesteśmy na E.
Ulala.
Jesteśmy na E przy tym ognisku. Oj, zablokowałem się.
No, jakiegoś bunkierka. Tutaj, o.
No, tu jest jakiś bunkier. No i koksuwa, ale na trzy osoby.
Idealnie.
A jednak nie koksuwa.
Kurde, no. Jednak nie idealnie.
Ej, ej. Dobra, chodź tu. O kurwa, to... O nie, to jest woda!
Te, Eybi!
Ja pierdzielę.
Prawie byś zginął chyba tam.
Nie, po prostu mam zero ciepła teraz.
O.
To była woda, ja pierdzielę.
Ja cię kręcę. To od razu ci takiego maksa zabrało?
Myślałem, że to ta, całkowicie, całe mi zabrało. Nie mamy ogniska.
Ja cię kręcę, eybi, eybi, eybi.
Mogliśmy się cofnąć w sumie do tej piramidy. Ja pierdzielę.
Gdybym był impostorem, już bym się śmiał.
No, byśmy mogli przejąć.
Albo zamordować.
To też. O, tutaj jest jakiś bunkier. Na dwie.
Luna jest, Luna jest, Luna jest. Raczej Vexi.
Czemu?
Jest.
No bo mnie zabijają!
O kurde. A, okej, to ma sens.
No, co ty nie powiesz, że to ma sens?
Dobra, przyjęliśmy.
Dobra, dobra. O, dwa ogniska.
Czyli tak, elektryczne i paliwko potrzebne.
Dwa ogniska znalazłem.
Elektryczne i paliwka.
Tu są trzy elektryczne, ja sobie zjem i wezmę. Oj, zginął Destru.
Dobra, ja mam też dwa elektryczne i trzy paliwka.
Ja mam trzy elektryczne, trzy paliwka. I do tego dwa ogniska.
Dobra, Eybi, nie ruszaj się, chodź, nie ruszaj się. Chodź, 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 Eybi.
Dobra, daj, daj.
Pomodlę się za ciebie.
O, dziękuję.
Masz.
Aż się wyleczę z wrażenia. Dobra, i możemy iść, wracamy.
<laughs> Dobra.
Trzeba ich zabić.
No to niedźwiedzia nie bijemy?
Aha. A, nie ma sensu.
Dobra.
Możemy do beacona pójść, ja włożę dwa ogniska, żeby już było.
No to mogą to zabrać łatwo.
Nie no, aż tego chyba zabierać, nie wiem czy można.
Poza tym to się chyba zużywa, czy nie?
A, zużywa się, ale no wiesz, no mam niepotrzebnie zajmujący slot.
No dobra, dobra.
A po drugie, ognisko łatwo jest ogarnąć. Dobra, wrzuciłem.
Okej, no to dobra. Flary też zrobimy, bo mamy.
Może mięsko jest.
No było jedno.
Jeden. No, mnie też jeden, dobra.
Ale Exile'a globalnego puścili.
Da? No ale dobra, zanim wrócimy, to i tak już wróci. O, nakarmili nas.
O. Czyli Destru zginął, czyli rzeczywiście Luna z Vexi mogą być.
Da.
Przecież nie wiem, czy Vexi, bo Vexi był taki skory do ucieczki trochę.
No zabijmy ich. Nie, nie, Vexi, kurczę, bardzo podejrzanie się zachowywał.
Może da, możliwe.
Tutaj byli, bo tutaj były ślady. Tutaj były te części.
Nie, tu my biliśmy na początku te wilki.
Tutaj, ale ktoś tutaj biegł. O, a ten, co ty tu robisz?
O, ten, interesting.
O, nic?
O,
Oj, oj, oj.
a ten, grabisz sobie.
O, ja tem, a tem.
Dobra, wypadł ode mnie.
Dobra, chodź ATM.
O, to jeszcze Vexi w sumie.
No tak, tak, ale no, tak mówię specjalnie.
<laughs> No, ATM, no.
A ja tem.
Jak możesz, 50 twarzy ATM-a.
Dobra. Eybi, dogadamy się?
No, dogadamy się.
Kurwa, nie trafiłem.
Eybi, generalnie jak będziecie ze mną biegać,
<laughs>
Sprzedam ci Eybiego.
to będzie fajnie. Spoko.
Sprzedam ci Eybiego, ATM, co ty na to?
No, pobawimy się w sprzedawczyka znowu?
Nie wiem, jak to w ogóle nie trafiło.
No, co ty na to? Pobawimy się w sprzedawczyka?
A temno.
No ciemno.
Przepraszam.
No ciemno. A ciemno.
Dobra, chłopaki.
A ciemno. Chodź tu, łachodro.
Ja pierdzielę, tracimy czas.
Berek.
Dobra, nice. Dawaj go.
Berek. Kurde, rekord życiowy normalnie.
No kurde, biegamy.
<laughs> Berka. Chodź tu, draniu. Gdzie ucieka?
No i po robocie.
Kurwa.
No. Oj.
Ej, jak mnie eybi podniesiesz, to cię zmienię.
Nie, nie dam się sprzedać.
Sam się zmień, kurde, no. Bądź dobrym człowiekiem, no, a nie złym.
Właśnie.
Zmień się.
Zmień się na lepsze.
O nie. No nielegalnie, kurde. Wstydź się. Dobra, chodź, eybi, szybko robimy te taski, bo już panie Global Exile minął.
Dobra, dobra, no, no, no. Na pewno minął.
Czyli tak, mam 3 paliwa, 2 zielone. O, jedzenie leży jak na... O!
O, jaki bufecik.
Dokładnie, jeszcze paliwo tam jest, XD.
Ała! Dobra, chodź, idziemy robić te flary i te... O, destru. A, nic ciekawego. Dobra, idź zabrać drewno, ja zrobię flary.
Czekaj, bo mi ładną muzyczkę ktoś puścił.
Dobra, ja mam wszystko. Hej, kotek. Ja mam wszystko, tylko potrzebujemy ognisk. Szybciutko ogniska. A i... Nie no, raczej nie będziemy w stanie tak zailować.
Dobra, czekaj, dobra.
No dawaj, dawaj, bo trzeba ognisko.
Ogniska robisz, eybi?
No właśnie, zbieram drewno, ale chodź, bo ja nie mam miejsca w wyku.
Dobra, to wal, wal na razie, ja muszę szybko jeszcze...
No zbieram, zbieram, ale pomóż mi, bo 6 minut zostało. Jak tam granko idzie? A dobrze, w porządku.
Ile było flar potrzebnych?
6, aż 5, ale ja już mam wszystkie.
Dobra.
Ja mam 6 flar. Chodź tutaj, zbieram ci drewno. Już mamy 2.
Biegnę, biegnę.
Raczej 3 w sumie już. Dobra, zbieraj.
Dobra, to ja zaraz też szybkość. Będzie szybciej.
To super, też się cieszę. Dobra, zjem mięso i też ci pomogę.
Dobra, ile masz? Chyba 5 było potrzebne.
6 drewna. 6 drewna mam.
Okej, to mi jeszcze dwa drewna.
Dobra.
Dobra, już nie musisz, starczy nam.
Ale wezmę zapas w razie czego, jak nam się tamte wypaliły.
No ale to właśnie będziemy mieli tak full.
Dobra, dobra.
Możemy ją jakoś wyexilować, jeśli się uda? Nie, chyba nie możemy.
Ja nie wiem, czy ona żyje wciąż. Taka cisza trochę.
To mnie?
Jest spokojnie, tak jakby oni się tam pozabijali, poumierali.
Dobra, masz pod sobą drewno i ognisko jedno. Dobra, chyba było 4 ogniska były potrzebne, albo 5. Nie jestem przekonany.
To mam 5 ze sobą.
Dobra, to zajebiście. No i mamy 6 flar, czyli mamy wszystkiego jedno ponad. Więc dawaj, dawaj, lecimy.
Dobra, to ty bierzesz flary, ja biorę ogniska, flary mamy dodatkowo jeszcze w tym.
Dobra. Tak, tak.
Dobra, lecimy.
O!
Halo.
O kurwa, kolejny ATM, no! <laughs> Nie da się!
Jezu, ile z was tu ATM-ów?
Nie!
No ile tych ATM-ów?
Ja cię kręcę, ile tych ATM-ów, no.
Ja pierdzielę! <laughs> Ja pierd...
Chryste panie, weźcie sobie kogoś innego, jakiś obiekt wespnij, a nie tego ATM-a męczycie.
Ta. Nie wiem, kurna, czy każdym ATM.
No, akurat go znalazłam.
Idźcie się. Ja cię kręcę, no, dawaj szybko, eybi. Nie ma co patrzeć na nią.
Dobra, miała trochę żarcia. <laughs> Kolejna co się za ATM-a przybrała, no nie da się.
Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy. 3 minutki mamy, może się wyrobimy.
Jazda, jazda. Kurde, ale że wszyscy zginęli?
Chyba da.
A my ich najebaliśmy tak o. Trochę sad.
Chyba że kampią przy obiektywie drugim, wiesz, też to może być.
Nie no, chyba ich więcej nie było.
Ja myślę. No jak się poprzemieniali.
Szczerze wątpię, że Vexi zdążył więcej osób zmienić. Albo Luna.
O ty wredo, to tak mnie wyziębiasz?
No tacy są właśnie, mnie też wyziębia.
O, dwójeczka tutaj wyziębia. Dobra, wrzuciłem. Lecę od razu eybi naprawić tam.
Robiona. Dobra, to ty dzwoń po ten, a ja już tu czekam.
Dobra, w razie czego mamy krótkofalówkę, będę informował.
Tak, tak, spoko, nie ma problemu. O, drop nam przyleciał. Kurde, nie widzę, gdzie tu jest wejście. Ja byłem na dniu ogórka. O, byłaś? No to fajnie, w porządku. Jak było na dniu ogórka? Czy jednak poszłaś? Poszłaś na spacerek. No i superancko. Dobra, poczekamy.
Dobra, wzywam.
Okej, okej.
Nie było? Ale sad. Dobra, czekam na ciebie.
Dobra, już pędzę.
No właśnie Quebo miał śpiewać na Dniu Ogórka. Miała być muzyczna niespodzianka, a kurczę nie było. O, no i szparancko AGH.
Biegnę i.
O, przynieśli mi paliwo.
O, a mnie wyziębiają non stop wrednoty.
Jest tak jest, o, przynieśli też części elektryczne.
O, jacy wy bardzo pomocni jesteście, dziękujemy. No to co, chyba startujemy.
A, już startujemy.
Nie ma na kogo czekać. <laughs>
No, coś nie pykło.
<laughs> No nie pykło ewidentnie.
A co się stało z resztą? Co się stało właśnie z resztą?
<laughs> Się
Umieraliście?
No właśnie, co wy zrobiliście? Co się stało?
Ja się przebrałam za ATM i zginęłam.
Mnie GBN zabił.
Wow.
Ja chciałem GBN-a powstrzymać przed ucieczką, bo on sobie chciał spierdolić jak tchórz. A on mnie zabił.
A, takie buty. A GBN?
Ja tego, no bo ATM próbował mnie powstrzymać, no to go zajebałem i uciekłem i go zostawiłem.
Ja się kręcę, sami się pozabijali.
No nie no, ale ja uciekłem, więc to ATM przegrał.
Wow.
Ty po prostu tchórzem jesteś.
Tak, gówno. Przez ciebie mam minus 250 za zabicie Survivora.
Ja ostatnimi swoimi słowami czytałem przez radio.
Samolocikiem, kurde.
Jeszcze jedną zdążymy, myślicie?
uciec jak lamus.